Siema, siema widzowie, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj gramy sobie Hotline Miami dwa. No i co mam powiedzieć? Gramy. Nowa gierka. Pierwszy ark. Okej. Pozwolicie, że skipnę te dialogi, bo ja już grałem sobie Hotline Miami dwa. No i jedynkę. Nie przeszłem całej, ale taki początek kojarzę, jak to było. Eee, gdzie to jest wyjście? A tu. Gdzie to jest wyjście? Nie ten? A nie, to psiar psiarskich, dobra. Eee, ta, tu jest bus. No to mogłem tędy wyjść, tak w sumie. Okej. Okay. O. W sumie Killing Punches mogą być trochę lepsze. No, dobra, Killing Punches. Ale nie mogę mieć chyba żadnej broni. I to jest lekki problem. Okej, tym się biło. Usiadł. Aha, okej. Zaczaję się tu. Dobra, jak to wygląda? Okej. Okej. Szybcy są. I to wiem. Poczekam, poczekam. Okej. Okay. Nie mogę broni żadnej. Ale dobra, to mam O P. Nie wiem, czy macie soundtraczek akurat wy, ale jest mega. Jak w każdej części. Dobra, wlatuję. Łazienka pusta, tutaj muszę dwóch. Dobra. Coś sądzę, że będzie mocny gameplay. Pod względem takim, że to jest gra, przy której łatwo będzie się wkurzać. Idzie. Co? Dobra, nieważne. O kurde, on miał strzelbę. Yy, Okej. Let's go. Okej. Okej. Okej.
Kurde. Widział. Aha. Okej. No, Hotline Miami jest za to dosyć takie wkurzające, bo tutaj to chwilami nie wiadomo kiedy, kiedy cię zabiją. No w ogóle fajna gierka, ja tam lubię. Kurde. Ciekawe, ile razy jeszcze zginę w tym odcinku. Coś sądzę, że dużo. Aha. Mm. Okej. Okej. Eee. Okej. Combo trzy. Aha. Okej. Okej. Eee. Dobra. Okej, chodzi tu. Okej, on ma strzelbę i tak. A ten tutaj wychodzi. Eee, Okej, maga. Coś sądzę, że dzisiaj będzie trochę dużo cięć. Okej. Okej, on pójdzie i lecimy. Okej. Okej. Czemu mi się zaznaczyło? Którym to się odznacza? O, dobra. Niech pójdzie tak tu. Aha. Dziękuję bardzo. Nagrywam już pięć minut, a robię pierwszy poziom ciągle i umarłem już nawet nie chcę wiedzieć ile razy. Tak w ogóle to to jest mój taki pierwszy materiał na tym kanale, taki materiał z gierki. Możecie powiedzieć, jak wam się podoba. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej.
Okej. Kolejny. Poczekam chwilę, poczekamy, poczekamy. Na spokojnie. <laughs> Ta gra jest cudowna. Trupy, trupy, bije się. Strzelanie. <laughs> Fajna muzyka. Kurde. Nie mam trochę jak. Chyba że zluruję ich tu. Można. I można też tak. Dobij. Okej. Którym się dobijało? Yy, nie pamiętam. Problem. Lekki. Dobra. Może nie, bo nie trzeba dobijać. Okej, dobra, już pamiętam. Tak samo jak się bije. Okej. Jest ktoś jeszcze? Nie, to ostatni. Zacząłem się na niego. O! Kur... Ja... Za to właśnie uwielbiam tą gierkę. Jeden błąd i koniec. No i koniec challenge'u. Okej. Fajnie, że Modern Warfare trójka Shattered Content Pack dwa się pobrał. Okej. Nie, nie. Kurde. Okej. Okej. Aha. Aha. Najlepsze jest to, że nagrywam już oś, prawie dziewięć minut i robię dalej pierwszy poziom. Szczerze, rewind. Bierzemy <laughs> dodżowanie. Które się dodżowało? Okej, dobra, dobra, dobra.
Okej, okej. Wbijamy. Okej. Trzydzieska. Wbijam. Co tak wolno? Problem jest taki tylko, że nie zabijam na hita, jak Tonym. A to jest mocny boost, zabijanie kogoś na hita w tej grze. Co ja zrobiłem? Co jest? Okej. Okej. Dobra, lecimy. O, shit. Nie spodziewałem się ciebie już tu. Eee, Okej, rzucę tego. Czemu nie rzuciło mi? Shit. Jak to wygląda? Spoko. Tu... Okej. Okej. Dobra. Ostatni. Shit. Aha. Ale robimy to. Fuck. Dawaj. Aha. Okej. Okej, mogłem rzucić. Najlepsze jest to, że materiał, który aktualnie nagrywam, to trwa jedenaście minut, a ja robię dalej <laughs> pierwszy poziom. Jestem ciekaw, ile będzie to trwało overall. Bo może być różnie. <laughs> O shit. O shit. No tak, nie można wychodzić z głównych drzwi, gdy już się wyjdzie.
Okej. Dobra, shotgun. Robimy to na głośno. Aha. Okej. Jest szybszy. Pła, serio. Okej. Aha. No tak. Okej. Też. Dobra. Aha. No tak. Czemu mi się... Dobra. Dobra. Dziękuję, dziękuję. Kocham tą grę. A już w ogóle tutaj, że gra nie w nią. No. Chyba zaraz normalnie pas skończ na ścianie. Kocham tą grę. Mocna reakcja. Dobra, robimy. Czemu? O. Dobra. Dobra. Ty mogę rzucać? Mogę. Leży. Wiem. Dobra. Nie. Tak. Uwierzcie mi, że cieszycie się, że nie robię tego na streamie. <laughs> Oj, ten stream byłby taki, no jednym z tych gorszych streamów w historii chyba Twitcha. <laughs> O shit. Okej. Okay. Fuck.
Shit. Pada mi odłączyło właśnie. I wyłączył się klip. I ja pierdzie. Dobra, do, widzowie. I guess dokończymy to na innym materiale, bo to... Ah, shit.
Koniec. No i koniec challenge'u. Ja pierdolę.